Cześć, z tej strony Patryk i witam Cię serdecznie na kanale DrabSport. Wiele osób pyta o to, czy powinny suplementować kreatynę i czy jest to zdrowe dla organizmu. Oczywiście, kreatyna to jeden z najbardziej przebadanych suplementów. Naprawdę warto z niego korzystać, a to pięć zalet, które warto zwrócić uwagę. Kreatyna to organiczny związek chemiczny, który występuje naturalnie w organizmie człowieka. Jest ona magazynowana w mięśniach, gdzie pełni rolę źródła energii dla komórek mięśniowych. Kreatyna jest jednym z najpopularniejszych suplementów diety stosowanych przez sportowców. Badania naukowe potwierdzają, że kreatyna może przynieść wiele korzyści dla zdrowia i sprawności fizycznej. To pięć zalet kreatyny, które chciałbym Ci przedstawić. Na samym początku zwiększenie siły i masy mięśniowej. Kreatyna jest jednym z najskuteczniejszych suplementów diety w zwiększaniu siły i masy mięśniowej. Badania naukowe wykazały, że kreatyna może zwiększyć siłę mięśni o około dziesięć do piętnastu procent, a masę mięśniową o około dwa do trzech kilogramów w ciągu sześciu do dwunastu tygodni suplementacji. Kreatyna dodatkowo poprawia wytrzymałość. Kreatyna może również poprawić wytrzymałość mięśniową i tutaj badania naukowe wykazały, że kreatyna może zwiększyć czas trwania ćwiczeń o około piętnaście do dwudziestu procent. Kreatyna może również poprawić wydajność ćwiczeń. Badania wykazały, że kreatyna może zwiększyć moc mięśniową o około pięć do dziesięciu procent. Oczywiście dodatkową zaletą kreatyny jest poprawa regeneracji mięśni po treningu. Tutaj badania mówią, że kreatyna może skrócić czas regeneracji mięśni o około trzydzieści procent. I jedną z ostatnich zalet kreatyny jest to zmniejszenie ryzyka kontuzji mięśni. I tutaj badania naukowe też mają informację, jakoby kreatyna może zmniejszyć ryzyko kontuzji mięśni o około trzydzieści procent. Podsumowując, kreatyna jest bezpiecznym i skutecznym suplementem diety, który może przynieść wiele korzyści dla zdrowia i sprawności fizycznej. Kreatyna jest szczególnie polecana sportowcom, którzy chcą zwiększyć swoją siłę, masę mięśniową, wytrzymałość lub wydajność. Ale oczywiście kreatyna też ma swoje ograniczenia, jeżeli chodzi o jej stosowanie. I tutaj kreatyna może powodować pewne skutki uboczne, takie jak zwiększona masa ciała, zatrzymanie wody w organizmie lub w wyjątkowych sytuacjach nawet skurcze mięśni. Oczywiście większość tych skutków ubocznych jest łagodna i ustępuje po zakończeniu suplementacji.
Tak jak widzisz, kreatyna jest bezpieczna dla większości osób, ale osoby z chorobami nerek lub wątroby powinny skonsultować się z lekarzem przed rozpoczęciem suplementacji. Dzięki za uwagę i mam nadzieję, że od dzisiaj zaczniecie suplementować kreatynę, by uwidocznić swój progres. Dzięki za uwagę i do następnego. Na razie!